Witajcie w... O kurtka, zapomniałem. Mm, dziewiętnastym, jak dobrze pamiętam, odcinku z gry Crusader Kings dwa. Zapraszam Was do oglądania. E, dzisiaj mamy małe problemy i kończymy, można powiedzieć, kończymy swoje problemy z buntownikami, gdyż kilku na nas najecha-, kilku nam się zbuntowało i dzisiaj mamy zamiar to zakończyć, dlatego ruszamy bez przedłużania. Nie, za dużo. Tak, Galas zdobędziemy. Jak pamiętacie, pewnie jednego już buntownika zniszczyliśmy, a teraz zostało nam jeszcze kilku. No, zatrzymać się. Mm, czy ten przyjmie propozycję? Nie, nie przyjmie. No to ruszamy jeszcze. To ruszamy na tego i tu. Okej. Mój syn... Tak, damy mu. Okej. Kto jest w ogóle moim następcą? Ten syn jest moim następcą. Nie, który jest następcą? Boże. Sedziej. Sędziej. Nie wiem. On jest następcą doby dwóch tronów. Okej, już wszystko wiem. No, tutaj ktoś mi się chce wepchać na marszala. Ja daję tak. Teraz przeglądam wszystkich. O, ten nie, ten jest bardzo dobry. No to jesteś marszalem. Nie jesteś marszalem, nie jesteś nikim. Słabo tutaj jest, widzę, Spy Master bardzo słaby. Nie, co ja żem zrobił, Boże. I tak, ruszamy tutaj, okej. I tam, mhm. Uda nam się, uda przed ich ten. Może uda nam się przed ich przybyciem. Coś... Mm, niedobrze. Bardzo niedobrze, bym rzekł nawet. Bardzo niedobrze. Kurde. Nie podoba mi się to, że mam regencję, bo jestem incapable. No ale w tak młodym wieku.
No to to jest... No, trochę nam to psuje sytuację, że jestem... Jestem niepoczytalny. Dobra, z tymi wygrałem, to mu zabieram to. I sobie zostawiam, nikt mi nie zabie-, nikt mi nie, nie przeszkodzi. Okej. Ci już to już tylko ostatni. Kogo? Moi synowie... Nie, ten ma. Ten nie, nie ma. No nie podoba mi się, no naprawdę mi się to nie podoba. Ale cóż mogę zrobić? Jest to... Coś czuję, że możemy dość szybko zginąć, umrzeć. No kurde, no. Dobra, udało się. Okej. No ten już za-, zaakceptuje zaraz. Tak, to tutaj ruszamy. I temu... Gdzie niech ruszą tu? I temu zabierzemy... On ma... Galas mu zabierzemy. Okej, zabraliśmy mu Galas. Eee... I teraz gdzieś mi jakiś baroni. Tutaj. I o, jest wszystko ok. No to już tak już nie zmienia sytuacji, że mam to i tak naprawdę jestem już na przegranej pozycji. A teraz jeszcze nasz przeciwnik zmarł, więc yy, nie ma problemu. Zwiększę to, ok. Ok. Zobaczę w ogóle, kto mnie lubi, a kto nie. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No, trzy, na dziewięć na trzydzieści to jest troszeczkę, to jest mimo wszystko. Co, znowu będzie połączenie? No nie. Czemu mnie nie lubi tak w ogóle? Czego? A jeszcze... No tak, bo to jest tyran. Jeszcze jestem tyranem. No dobrze. Mm. Moja córka stała, stała regentem. Pewnie złapano go do niewoli.
Walczę ze, walczę ze Szkocją. Oha, ekskomunika. Mhm. Dobrze, no ruszamy, bo na razie nic się nie dzieje, spokojnie. Czyli nieważne co i tak przejmie. Cholera jasna. No nie wierzę. No super. Już lepiej byłoby, jakby umarł. A nie żyje. I tylko psuje sytuację. Co to jest? Coś nowego. Beloz, Beluzoro. Nie Beluzero. Nie wiem, co to jest. Widzę, że tutaj coś... No to mi cieszy, jak przejdzie do niego, to będzie fajnie, mi pasuje. Na kogo mamy? Na nią, na nią. A, dwa mamy na tego. Na nią. I jeden na, na całego Holy Romana mamy. Ale nie, nie użyjemy. Pozwolę sobie nie użyć. No dobrze. Piękna Polska. Ogromna. Co to? To też nasze? On się przyłączył do nas w takim razie. A, bo on mógł przejąć pewnie, a? To jest w ogóle ten. To wszystko należy do Brytanii. No Brytania to jest mój... <laughs> Brytanią rządzi mój następca tronu, więc dlatego wszystko dałem Brytanii. Ktoż to? Ungwar. Znowu Ungwar? Ten tyran to będzie chyba za mną się ciągnął do końca życia. Po prostu... Będzie się ciągnął i ciągnął. Ktoś przeszedł... Tutaj ci przeszli na katolicyzm. To dobrze. Bardzo dobrze. No i cóż, znowu ktoś się chce zbuntować. Znowu pewnie tyrania. Tak jak zawsze. Mamy jakieś jednostki? Nie. Ale pewnie jeszcze to zostało. No dobrze. Tymczasem się tutaj zbuntowali. Przydałoby się jakoś ten bunt mm, okiełznać, ale widzę, że chyba się nie uda. Muszę stąd powołać wojska w takim razie. Bo tu są. Liczę na to, że to wszystko się w pewnym momencie będzie to katolickie tereny będą. Tutaj w ogóle są ortodoksi. Co to ma być? A może to jest ortodoks? Nie. Ten był ortodoksem, dlatego. Więc poczekamy może chwilę.
A, czyli jednak na razie syn mój przejmuje ten teren. Dobrze. To niech już umiera mój król, jak już w takiej sytuacji jest. Jest cyniczny. Nie lubię cyni... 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 Nie lubię cyniki? Nie wiem. Nie, nie jakoś nie przypadam za tym, ale dobra. Jak już jest, to jest. Coś przeszło na katolicy. To, to przeszło, idealnie, to przeszło właśnie. Co gdzie się buntują. Więc powoli, powoli szerzymy wiarę katolicką w Europie yy, Wschodniej. Gdzie że tu powstała... A, to idealnie od razu zniszczymy tą armię, która się zbuntowała. On mi umarł, mój... Yy, jakąś, o Boże, zapomniałem, jak to się nazywa. Jak to się mówi? Szwagier, o! Mój szwagier umarł, więc moja córka... Niech moja córka może wróci do Polski. Ktoś mi chce zabrać znowu Królestwo Polski, yy, Królestwo Węgier, bo Polski raczej nie mogą. No to moja córka wróciła, to mogę ją za kogoś wydać. Kogoś wpływowego. A na przykład Duke of Bavaria. Jeszcze Matrylinara, ach, nie chcę. No to dobrze. No co? Ej, on sobie za bardzo pozwala. Co mi zabrał teraz, bo nie przeczytałem? O nie, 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 nie. No to jest już po prostu chamstwo. On sobie za dużo pozwala. I nie mogę mu zabrać, bo jest moim regentem. No nie. Głupiek. Mogłem go wysłać na czele jakiejś armii, żeby zginął. Jak se pozwala? Głupek. Głupek, głupek. Nie pozwolę mu. No cóż, ja nic nie zrobię w tym momencie, bo jestem mm, po prostu niepoczytalny, można powiedzieć. Nic to nie da, nawet jakbym chciał. Jakbym próbował coś zrobić, to nic to nie da. Zobaczę tylko, czy mój syn ma na to. Ale ten to nic, to ten muszę patrzeć, to jest mój wnuk. On nie ma nawet na to powodu do wojny.
No cóż, czyli to oznacza, że chyba będziemy się straciliśmy to. No nie jest... Co, co, co? Aha, bo to jest tu. To jest całe to. Przecież tak można, co ja? Zaraz zobaczymy. To jest ten. Gdzie jest stolica? Tu? Nie. Tu? Tu? Tu. Nie, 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 nie. Przesadził. Teraz to już przesadzę, ale nie mam co zrobić. Nie wiem co zrobić, ale rozszarpałbym go najchętniej. Tu jest stolica. Nie! Gdzie jest stolica Armenii? Pewnie gdzieś tu. Tu jest. Nie, nie będę im wypowiadał, co za duzi. Zaraz zobaczymy. Ale mnie zdenerwował ten. Się rozpanoszył. Ja jestem drugi w tym momencie, chociaż to nie jest jakiejś dużej ilości wojska, który bym mógł powołać. Ale mi się rozpanoszył ten debil. Bo inaczej już go nie nazwę. Zdenerwował mnie aż. Niech już umiera ten mój król, bo jeszcze mi zabierze wszystko. Widzę, że to powróciło. Ale na razie to wszystko przechodzi w moje ręce. Nie wiem, wezmę to, masz. Chociaż na razie i tak przechodzi w moje ręce, ale naprawdę to mnie... Trochę mnie ten... Zdenerwował mnie trochę. I to nie na żarty. Zabieram mi teren, zaraz zostanę bez terenów. To wiem co. Wiem co. Wiem. Ten jest moim następcą. To wystarczy, że wszystko mu oddam. Tak. Oddając mu wszystko, wszystko do mnie wróci. No już stolicy mu nie mogę, ale Duchy mu oddam. Ha, debil jest teraz. Jest teraz częścią tego. Tylko jak mi teraz się zbuntuje... Nie, nie, nie powinien się zbuntować. Kto jest teraz moim re... Nie mam na razie, czyli on już nie będzie. To tyle się chociaż pozbyłem tego nieznośnego regenta. I kto teraz jest? Mój kanclerz. No, dość dobry kanclerz, więc... O, niedługo pobył nim regentem. Więc teraz na... Y, kto powinien być? Zygfryd. No to wybieramy Zygfryda. Zygfryd, tak.
Hmm. Hmm. Mam za dużo na pewno. Trochę jest dziwna sytuacja, ale mam za dużo na pewno duchies. O dwie. Terenów mam idealnie, widzę. Nie wiem, jak to się stało, ale mam idealnie teren. A może dlatego, że... No nie. No nie. To wszystko utraciłem. Wszystko w środku Polski utraciłem. Hmm, tego nie przewidziałem, niestety. Hmm. Trochę mnie to zasmuciło, ale nie, nie jest to powód do poddawania się. Temu oddamy Duchy of, Duchy of Brittany oraz nadamy mu ziemię Rennes i i, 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 i co to jest to drugie? To? Więc na razie tyle. Ale mnie zdenerwowali. Dobrze, na początku jeszcze... No dzisiaj odcinek będzie polegał na tym, że będę ustawiał wszystkie jednostki, albo nie tyle co jednostki, co będę zajmował się swoim krajem. Jeszcze mam tak, Duchy of Mazovia, Duchy of Wallachia. Hmm, mhm, to jest całe moje. Duchy of Mazovia mógłbym komuś oddać. Ale nie oddam im. A, pal to licho, masz. Duchy of Mazovia, będziesz wielki, ale będziesz może chociaż dobry dla mnie. I ile jeszcze jest ciągle? Ciągle jest. Czemu? Za krótkie panowanie to jest po pierwsze i chcę zakontrolować County of Chelmno. Okej, okej, jesteśmy z powrotem i ruszamy, jest, jesteśmy, ruszamy dalej. I mianowicie ruszamy w czas buntów. Prawdopodobnie trochę będzie nam się ludzi buntować, nawet nie trochę. Mój wujek się chce zbuntować, którego wyznaczyłem na mojego następcę. Ten chce się zbuntować, wszyscy chcą się zbuntować. A to wszystko przez to, że jestem nowy na tronie. Na tronie obydwu państw. Y, już jest mniej. Ona i on. Niestety to jest mój wujek. A może się nie zbuntuje? Czy mimo wszystko, że jest regentem, to się chce zbuntować? Mimo wszystko chce się zbuntować.
No dobrze. No to czekamy na bunty. Bo myślę, że nie ma co rozpoczynać żadnych wojen, jeżeli mają nadejść bunty. Dlatego czekamy. No nie podoba mi się. Straciłem dużo terenów w środku Polski, ale za to zyskałem e, niektóre tereny. E, zyskałem niektóre. Zyskałem dość dużo terenów na, na obrzeżach Polski. Okay. Czy nawet po prostu kontroluję teraz Krym. Ale trochę mnie zdenerwowało to. Nie wiedziałem, że stracę wszystko. Nie, jakoś nie, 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 spatrzy, nie zobaczyłem. Ten mi turnu zag... Ach. Co się dzieje? No nie. A w ogóle mam Walachię, tak? Mam tą... Nie, nie mam Walachii. Mam. To oddam temu Walach... Wala... A nie muszę mu oddać. Nie, na razie mu nie oddam. A temu tym bardziej nie oddam. Nawet niech nie myśli. Poczekam aż... aż ten... Poczekam aż się zbuntuje i wtedy mu zabiorę. Co nieco. Dobra. Yy, czyli jak dalej jestem ja następcą tronu. Tutaj. Yy, na Litwie. W tym czasie tutaj też jestem dalej następcą tronu. O. No dobra, dołączyliśmy do wojny, ale zobaczymy, czy w ogóle będziemy się w nią wtrącać. Chociaż przydałoby się, jeżeli będzie sytuacja już naprawdę krytyczna, że y, będą za mocno jej zajmować, to ja się wtedy wtrącę w wojnę, bo nie chcę stracić. Niestety mój kochany wujek nie zgodził się i niestety jest... zbuntował się. No cóż, trzeba go pokonać. Tego kolejna się zbuntowała, dobrze. Tego dokonamy podzielenia wojsk. Wy ruszycie tu, a reszta niech idzie na razie tam. No i dobrze, spokojnie. Nowi się zbuntow- chcą buntować. Nowi się chcą buntować i myślę, że im nie wybije tego z głowy. No tak jak zawsze, po początki są trudne, no niestety. Czekam, po prostu trzeba poczekać, aż sytuacja się ustabilizuje, będę dłużej panował, to wtedy może coś się zmieni.
Jak duża jest Austria? Bo mógłbym wtedy się ożenić z nią, ale... To jest tylko to. Nie, gdzie jest Duchy Awał? Gdzie jest Austria? To jest Austria. No niby może, ale zobaczymy chwilę. Jeszcze chwilę. No i dobra. Y, ci się tutaj niech połączą. Czy mam na cokolwiek claim? Na to mam. Więc będę mógł potem mu odebrać to. Dobra. O, o. Dołączyli do niej. Nie, do kogo dołączyli? Do mojego brata. No co za chamstwo, co oni walczą. Nie, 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 nie. Nie myślcie. Wybijcie sobie to z głowy. A mój, a mój wujaszek zostanie obdarty z terenów, tyle powiem. Ruszamy już, bo to widzę niebezpiecznie się robi w całej Polsce. No nie wierzę, cała Polska prawie się zbuntowała. A ja muszę kończyć. Hi, hi, hi. Czas się kończy. Dlatego powoli będę kończył. Znowu gdzieś przegrałem, co? Nie, okej. Okay. Tak. Spróbujmy. Zależy mi na szybkim zdobyciu, aby jak najszybciej zakończyć tą wojnę. Bo im szybciej zakończę wojnę, tym szybciej ci przestaną mnie atakować. Oj, tutaj widzę dość duże. No ale spróbujmy. Okej. Pierwsze. Drugie. I ostatnie. Trzecie. Trzecie. Teraz lecimy tutaj. Co tam w tym czasie tutaj jest? Dobra, kończcie z tym. I ruszajcie na tych. Yy, tu będą najlepsi w takim razie. Wyznaczę najlepszych dowódców z najlepszych. I ruszamy atakować tych. Okej, ci się wycofują. Tak, okej. Ile mam w ogóle? Dziewięć już w tym wieku. Dobra, lecimy na tego. Gdzie, co przegrałem? Aha, zajęli mi. No tam, to tam. Szybko odbijemy, więc naprawdę mały problem.
No, ale większy problem, bo się zbuntował. Kolejny. Cóż, yy, widzę, że nic nie pozostaje mi nic innego jak... Aha, no tak, kurde. Mam takie małe zarobki, bo przecież wszyscy mi się zbuntowali. A nie dość, że się wszyscy zbuntowali, to ja sam nie posiadam dużych terenów. Na Kujawy. Dobra, w tym czasie ten ucieka. Dlaczego nie idziecie za nim? Nie. Tędy. Hmm, hmm, hmm. Nie, daj mi na razie spokój. Dobra, widzę, że chyba z nikim nie skończymy, więc yy, stworzymy istne opus. I stworzyliśmy istny, istny prolog i epi, epilog, tak? Istny prolog i epilog powstał, bo zakończymy i skończymy wojną. Yy, z bunto, wojną z buntownikami. Yy, dlatego dzięki wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do oceniania filmu, komentowania i do zobaczenia w następnym odcinku już jutro. Cześć!